Cześć, witajcie moi kochani. Dzisiaj filmik z cyklu łazienka. Pokażę Wam, jak urządziliśmy sobie własną łazieneczkę. Jest to pomieszczenie w bloku, ale nie zmienia to faktu, że może być również jako łazienka w domu, na przykład na parterze. Także zaczynamy. Co mogę Wam ciekawego powiedzieć z takich tak zwanych Smart Solutions, jeżeli chodzi o zabudowę meblową, tutaj było to robione przez stolarza. I co jest tutaj ciekawego? Zwykle nie możemy sobie poradzić z zabudową wkoło miski klozetowej. No i tutaj wpadliśmy na taki pomysł, żeby zrobić tak zwaną szafkę firankową, zaraz koło miski. I zobaczcie, jak to wygląda. Podnosimy sobie do góry, tu mamy jakiś tam na przykład miejsce na papier toaletowy. Także to polecam, bo niektórzy myślą sobie, że nie zmieści się koło miski już nic, bo drzwiczek nie otworzymy. No fakt, nie zmieści się, ale stolarze dzisiaj robią takie meble, że to oni nam powinni podpowiadać, jak coś powinno być zrobione, na jakich zasadach, a nie my sami wymyśleć. Akurat ja sam wymyśliłem, że będzie to szafka firankowa. No i stolarz powiedział, ok, możemy, więc mamy. Blat zrobiony ze stelaża, na nim płytki, takie same jak na podłodze. Pod spodem zabudowa z mebli, jedna szafka otwierana, drugie szuflady. Także polecam. Z tego względu, że wykorzystujemy całą przestrzeń łazienki aż do, do ściany, pełna zabudowa, wykorzystujemy całe miejsce. Powiem też zaraz, ile to kosztuje, ile kosztuje taka łazienka. Także poczekajcie po kolei. Mamy tutaj zabudowę prysznica. Już nie mamy do czynienia z brodzikiem, tylko jest to na płaskich płytkach. Prysznic z deszczownicą. Prysznic jest szerokości metr dwadzieścia na sto. Także jest bardzo wygodny, można się swobodnie wytrzeć. Polecam. Te malutkie takie dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt czy osiemdziesiąt osiemdziesiąt są, są ciasne, a tutaj jednak możemy całą wnękę wykorzystać na swobodny, komfortowy prysznic. Co ciekawego jeszcze tutaj zrobiliśmy, to dobudowaliśmy ściankę z, z bloczka połówki, żeby zrobić zabudowę meblową do drzwi. Tutaj jest zabudowa szerokości siedemdziesiąt centymetrów. A co mamy schowane w środku? Zobaczcie.
Mamy tutaj całą pralkę. Akurat mamy tutaj pralko-suszarkę. No i do, do góry półeczki, kosz na pranie, jakieś tam miski. Także bardzo fajnie wykorzystane wykorzystana powierzchnia. Czyli co mam tutaj szerokie lustro, dwie umywaleczki, meble na wymiar, miska. No i teraz jeżeli powiemy sobie o kosztach, ile taka łazienka może kosztować. To jest łazienka metr dziewięćdziesiąt chyba, na około dwa metry. Także typowy wymiar w bloku. Tutaj pokój jeszcze był zmniejszany, żeby poszerzyć tą łazienkę. No i teraz jakimi kosztami będziemy mieli do czynienia? Jeżeli chodzi o tak, najgłówniejsze punkty, czyli zabudowa meblowa, tutaj jak widzicie meble pod spodem oraz tutaj do samej góry zabudowa pralki. To meble nas wyniosły u stolarza trzy tysiące złotych. Druga główna grupa kosztów to będą płytki. I tu mamy płytki na podłogę, takie same są na prysznicu. No i tutaj pod lustrem jest taki dekor, więc płytki wyniosły nas siedem tysięcy złotych. No to już mamy dziesięć tysięcy. Dodatkowo zabudowa prysznica, są to, to jest ścianka z drzwiami. Drzwi są szerokości osiemdziesiąt, no i czterdzieści ścianka, żeby razem dało sto dwadzieścia. Tutaj akurat z firmy Ramirez, bardzo polecam, bardzo fajne drzwi, bardzo fajnie się myją. Kosztowały tysiąc siedemset złotych. Tu liczymy w zaokrągleniu dwa, to już mamy dwanaście tysięcy. Kolejna rzecz, miska. Akurat mamy, tak jak wcześniej wspomniałem, baterię z kuchni, to jest firma Roca. Bardzo polecam. Bardzo fajna firma, super miska się sprawuje, ekstra się spłukuje, bardzo czysta w utrzymaniu, bezkołnierzowa. To jest akurat model Gap. Ona kosztuje około tysiąc złotych, ale gdybym miał to jeszcze raz kupić, na pewno bym się nie zawahał, kupiłbym to jeszcze raz. Super w utrzymaniu, bardzo, bardzo szybko napełnia się woda do zbiorniczka. Bardzo polecam. To już mamy, to było dziesięć, dwanaście, trzynaście tysięcy. Czyli mamy meble, miska, płytki i prysznic, mamy trzynaście tysięcy złotych. Dodatkowo bateria prysznicowa kosztowała około siedemset złotych, to już mamy trzynaście.
Później odpływ liniowy tutaj jest, kosztował pięćset złotych, powiedzmy trzynaście i pół. Dwa zlewozmywaki po pięćset złotych, to jest już czternaście i pół. Lustro pięćset, to mamy piętnaście. Co mam tu jeszcze? Z tych głównych oświetlenie tysiąc złotych, to jest szesnaście tysięcy. Tak jak pokazywałem wcześniej, jest suszarka, yy, łącznie z pralką. Akurat nasz koszt to jest z, z firmy Bosch. Kosztowała nas trzy tysiące złotych, to już mamy dziewiętnaście tysięcy. Jakieś tam koszyczki, wiadomo, kosmetyki, uchwyty na ręczniki, kaloryfer. Trzeba liczyć łączny koszt takiej łazieneczki z zabudową meblową, z fajnym prysznicem, to będzie około dwudziestu tysięcy złotych. Łazienka powiedzmy pięć metrów kwadratowych. Także tyle chciałem Wam pokazać. Bardzo fajne rozwiązanie, jeżeli chodzi o tą, tą szafkę firankową koło miski, miski klozetowej, bo nie ma tutaj miejsca na otworzenie drzwi, także bardzo polecam taką harmonijkę. No i polecam Wam też zabudowę pralki, bo rzeczywiście tutaj miejsce do samej góry jest bardzo dużo, a zwykle by tam nic nie było. Czyli mamy tutaj wszystkie kosmetyki, pralkę, zabudowa tutaj pralka zwykła, tak wolno stojąca, nie że żadna zabudowa, sześćdziesiąt pralka, siedemdziesiąt, sto dwadzieścia prysznic i ścianka powiedzmy dziesięć, to jest sto siedemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, dwieście. Trzeba liczyć taką łazienkę, żeby miała na długo, żeby takie coś zrobić. Można krótszy prysznic, tak to wygląda. Także dajcie łapkę w górę, polubcie filmik, jeżeli Wam się podobał. We wcześniejszych filmikach możecie zobaczyć też kuchnię, łóżeczko dla niemowlaczka. Także ode mnie to tyle. Pozdrawiam.